Już prawie styczeń minął, a mi się dalej nie chce ćwiczyć, no. <laughs> Piję to gówno ciągle. Ciągle ćwiczę i nawet pół kilo na wadze nie schodzi. Coś robię nie tak, no. Coś robię nie tak i nie wiem co i muszę znaleźć po prostu jakąś osobę, która mnie tym wszystkim pokieruje, bo robię wszystko, co trzeba. Cztery posiłki, nie podjadam, koktajle, kakaowiec i nic. Nie wiem, co mam zrobić już, no. Zobaczę, co tam na Insta, może coś będzie fajnego. O, o! Schudnij pięć kilo w tydzień. No to, no to już jestem w domu, to, to dieta dla mnie, no. Ja przez rok nie mogę schudnąć pięć kilo, a tu w tydzień nie no. Kontakt, szybko, szybko, bo mi się zaraz zablokuje. A. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, ja dzwonię z Facebooka. Znaczy nie, ja nie jestem z Facebooka, nie, ale znalazłam Państwa ofertę na Facebooku. No i tam pisaliście, że schudnij pięć kilo e, w, w tydzień i no właśnie ja jestem tą kandydatką, żebym właśnie chciała tak zrobić. <laughs> Tak. A plan treningowy jest i, i dieta. Czemu tak szybko się chudnie? A tak skutecznie, tak? Aha. No to fajnie, to bym chciała. A ile coś takiego kosztuje? Mhm. pięćset złotych. Mhm. E, wie pani co? E, za chwilę oddzwonię, bo coś pani nie słyszę, pani chyba w lesie jest. <laughs> Kuźwa, pięćset złotych. Niech mnie w dupę pocałuję. Zrobię koktajl za trzy pięćdziesiąt i pięćset złotych. Ja bym miała pięćset złotych, ja bym sobie życie ułożyła. pięćset złotych, ciekawe co tam jest. Za pięć stów to ona chyba z masażem dupy chciała mi to zrobić. Dieta za pięćset złotych. Ciekawe co tam może być. Zadzwonię może do innego. Dzień dobry, czy ja się dodzwoniłam do pani dietetyczki? Dzień dobry, bo mam taki problem, bo ja bym chciała schudnąć. I e, chciałabym się zapytać, ile u pani kosztuje wizyta? czterysta dziewięćdziesiąt, tak? Aha. No i co mamy w tym wszystkim? A dietę na miesiąc plus ćwiczenia, tak? Aha. I, e, a można na przykład na pół miesiąca dietę i na dwa tygodnie ćwiczeń? Można, tak? I wtedy duża jest różnica? A, czterysta pięćdziesiąt, tak? Aha. E, halo? Halo, proszę pani? Halo? Halo? Nie słyszę pani, halo? Następna mundra, czterysta dziewięćdziesiąt, a w dwa tygodnie czterysta pięćdziesiąt. To zaraz szybko się ogarnę. Za darmo, za darmo, za darmo, za darmo, za darmo, za darmo. U, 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 u.
No ale tak mi się nie chce, no. Kuźwa. pięćset złotych. Tych wszystkich porąbało. pięćset złotych, stówę mogłabym dać, no. Masakra w ogóle, no takie ceny? Jeszcze teraz przy tej pandemii, że ludzie nie mają pracy, pięćset złotych? Szukam se dalej. O! <laughs> No! Dieta za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. <laughs> No wchodzimy, wchodzimy, próbujemy. <laughs> Halo, dzień dobry. Witam serdecznie. Ja dzwonię w sprawie ogłoszenia tam, w sprawie diety. Bo proszę pani, jestem już gotowa mentalnie, merytorycznie, psychicznie, psychiatrycznie, tak. Właśnie tak. Ja tam wyczytałam, że dziewięćdziesiąt dziewięć złotych e, dieta. A, za gumę do ćwiczeń dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Aha, a w jakiej cenie jest dieta u państwa? czterysta osiemdziesiąt. A, to ca- całkiem niedrogo. A co w tym jest? Aha, halo, halo, halo. <laughs> A wal się na ryj, kuźwa. Ja nie wiem, tych, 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 tych ludzi, tych dietetyków, tych wszystkich, tych internetowych specjalistów, tych chyba popier... Ugryź się język. Tyle pieniędzy, pięćset złotych? Nie dość, żebym zapłaciła pięćset złotych, to tak, kazaliby mi jeść regularnie, a to jest u mnie po prostu niemożliwe, to jest no możliwe, no, no, no. Bo ja muszę o dwunastej to, tutaj to, to, wina się nie napiję, no. Będę musiała ćwiczyć, będę musiała wstać rano. Nie, to w ogóle mi się nie kalkuluje z moim harmonogramem, moim życiowym, moim harmonogramem życiowym, życiorysem. Czemu oni są wszyscy tacy wściekli? No dlaczego oni od razu z grubej rury ćwiczyć i żreć e, regularnie? Nie mogą na początek dać jedno? I całe życie pod górkę po prostu, no. A se w dupie se włączę program na YouTubie i mam wywalone jajka. Nie mam jaj, ale po prostu się wkurzyłam, bo to wszystko jest takie drogie, no. Może ja przez tą czekoladę nie chudnę. Czekolada mleczna z mleka alpejskiego. No, no to jak z mleka alpejskiego, to przecież jakby było z polskiego, no to wiadomo, że ta krowa może źle naszczała i może wtedy mogę przytyć, ale z Alp, no z Alp, no to co mi grozi? Ja nie wiem, co ci dietetycy w ogóle, co oni wymyślają, ludzie, no po prostu to się idzie załamać. Pieniędzy chcą, a efektów nie ma. Ja już byłam na diecie, wykupiłam czterech dietetyków i razem robiłam, w jednym tygodniu zrobiłam cztery diety. I nie wiem, dlaczego ja przytyłam, no. Chciałam sprawdzić, który jest lepszy, nie? Nie wiem, może powinnam, że... Nie wiem, co źle zrobiłam, że może, że naraz zrobiłam te cztery. To łącznie jadłam jakieś dwadzieścia pięć posiłków chyba, a... Nie wiem, ale no w każdym razie się nie sprawdziło, nie polecam. <laughs> O Jezu, ta jaka chuda. Co ona żre, że ona jest taka chuda, no? Na pewno se z filtrem zrobiła.
No ta, jakie ma nogi długie, kuźwa. <laughs> One na pewno żrą kurz z półek, naprawdę, bo to jest niemożliwe. Żrą kurz na bank. No Jezu, taką ma dłu- nie, no to, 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 to w ogóle chyba było yy, zrobione, nie wiem, chirurgicznie, bo to jest... O Jezu, Jezu. Jezu, jaka ładna. <laughs> W sumie to po co mi takie nogi? Jak ona ma we łbie sito pewnie, no. Nie, nie, może ja bym była wtedy za chuda, ja bym, ja bym wtedy tak źle wyglądała, no. Nie, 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 tak to nie. O Jezu, o Jezu, ty Jezu, ty, ty krowo, żebyś, żebyś zjadła kostkę czekolady i żebyś przytyła czterdzieści kilo. Jezu, jakie ma nogi i zero celulitu. <laughs> I jak one to robią, te labirynty zasrane, no ludzie. <laughs> Ojejku. <laughs> Ojejku. Ja nie wiem, jak, gdzie ja stałam w kolejce, jak rozdawali chudość. To wdzięk. <laughs> No ale to nie to. Mogłabym siedzieć na dupie, się nie odzywać i być chuda. I też by było dobrze. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, ja dzwoniłam dzisiaj rano do pani, tak, i tam w sprawie tej diety pani mi powiedziała, że ty, ty pięćset złotych. Tak, tak, wie pani co, mi się zdecydowała pani, wyśle mi dane do przesyłki tam. Ja mówiłam, że tam nas rozłączyło, bo tam pani w lesie, myślałam, co, co to mi coś przerwało, telefon mi się rozładował, tak. Tak, tak, to pani tam wyśle, ja wyślę pieniądze i, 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 i podej podejmijmy tę współpracę. <laughs> Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia, do usłyszenia. No i albo mi się uda, albo mi się nie uda, no, no. Muszę spróbować, bo po prostu. <laughs>